Pod hasłem ze świętym Franciszkiem rakietą do nieba po raz jedenasty w Radziechowach na Żywiecczyźnie ósmego września odbył się rajd integracyjny Razem Raźniej. Wzięło w nim udział około czterystu osób, w tym prawie stu pięćdziesięciu niepełnosprawnych. Wszyscy wspólnie ze swoimi opiekunami i innymi uczestnikami rajdu dotarli na szczyt Matyski, malowniczej góry Beskidu Żywieckiego, gdzie stoi dwudziestodziewięciometrowy krzyż jubileuszowy. W sobotę odbyły się tu także dziewiąte wojewódzkie wyścigi wózków nieprofesjonalnych i osób z dysfunkcją narządu ruchu. Uczestnicy imprezy mieli do wyboru trzy różne pod względem trudności szlaki wiodące na Matyskę. W drodze na szczyt uczestnicy wykonywali specjalne zadania przy poszczególnych punktach. Szukano między innymi drzew posmarowanych czosnkiem lub rozbijano i składano namiot, czy rzucano szyszką do celu. Dla zwycięskiej drużyny i innych czekały nagrody, medale oraz smaczny posiłek. Po zapoznaniu się z, wcześniej z życiorysem małych świętych, takich jak Antonietta Meo czy Faustino Perez Manliano, uczestnicy pisali indywidualne listy do nieba i wysyłali je balonami. Stowarzyszenie Dzieci Serc, które było organizatorem rajdu i wyścigów, skupia w swych szeregach dzieci i młodzież niepełnosprawną z terenu żywieckich gmin Radziechowy Wieprz, Węgierskiej Górki i Lipowej. Organizuje między innymi cykliczną paraolimpiadę, obozy rehabilitacyjne i wycieczki integracyjne.